Moneta, której wartość na licytacji może sięgnąć ponad 1000 zł. Efektowny destrukt. Hej, mam monetę z ciekawą historią. Około 13 lat temu, jak byłam dzieckiem, poszłam z moim tatą do kawiarni. Kupił dla nas coś do jedzenia i pozwolił mi zachować resztę. Z ojcem nie mam kontaktu, a moneta cały czas jest ze mną. Kiedyś ją nosiłam, na szczęście nie nazywałam księżycowa moneta. Długo jej nie widziałam i myślałam, że zgubiłam, a dziś znalazłam ją w starym portfelu. A więc dziękuję za te zdjęcia. Jeszcze raz efektowny destrukt. Widać tutaj również zdjęcie rantu. Jest to oryginał jak najbardziej. Podoba mi się nazwa tej monety, jaką określiłaś, księżycowa moneta. Może warto ją sobie dalej zachować jako amulet poprzez to, w jakich okolicznościach weszłaś w posiadanie tej monety. Oczywiście 50 tysięcy groszy, czyli i tak 500 zł, przebicie 500 000%, jeżeli udałoby się sprzedać za 500 zł, a jak za 1000, to 1 000 000% zysku. Teoretycznie oczywiście takie obliczania, proszę się nie obrażać, clickbaitowe, ale jednak robiące trochę, działające trochę na wyobraźnię. Moneta jak najbardziej przepiękna, wyłowiona z obiegu, stan brzytwa, naprawdę podoba mi się ten stan, nie wiem, na ile bym to określił, gdyby to trafiło do gradingu, jaka by była nota, sami możecie w komentarzach pisać. Czekamy na licytację, bo ta osoba się waha, czy ją wystawić tą monetę, czy nie. Piszcie w komentarzach, czy ma wystawić i czy na kup teraz, czy w licytacji. Możecie pisać swoje oferty również. Będziemy czekać, jak będę wiedział coś, może dam link na Instagramie i wszyscy będziemy śledzić tą oto przepiękną aukcję tej monety, która naprawdę robi wrażenie. Chciałbym taką zobaczyć kiedyś dwuzłotówkę albo pięciozłotówkę, ale jest to chyba niemożliwe do zrobienia. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za zdjęcia. Kontakt do mnie w opisie. Do zaś.